Trzeba powiedzieć, że w klasie małych miejskich samochodów zaczyna się robić ciekawie. Ostatnie dwanaście miesięcy minęło pod znakiem elektryfikacji, ale nie tylko o tym mowa. Dziś mam dla Was najnowsze wcielenie przebojowego i atrakcyjnie wyglądającego Peugeot dwieście osiem, bliźniaczego konstrukcyjnie z Oplem Corsą. Zaczęło się od Peugeot sto cztery, produkowanego w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Był to jeden z najbardziej udanych małych europejskich samochodów lat siedemdziesiątych. Sprzedawany był w różnych wersjach nadwoziowych i napędzany między innymi silnikami opracowywanymi we współpracy z Renault. Następcą był Peugeot dwieście pięć, później dwieście sześć, dwieście siedem i dwieście osiem. Test tego ostatniego też możecie znaleźć na kanale. Od zawsze mieszczuchy te wyróżniały się ponad przeciętną stylistyką, ekonomią i posiadały wszystkie cechy istotne dla samochodów segmentu B. Oto nowy mieszczuch od francuskiego producenta, następca przebojów w rodzaju dwieście pięć, dwieście sześć, dwieście siedem i dwieście osiem. Odliczanie zakończyło się na poprzedniej generacji, mimo że nowy model jest całkowicie nowym samochodem, na całkowicie nowej konstrukcji, oparty na platformie C M P od P S A, e, który na dodatek jest bliźniaczy konstrukcyjnie, jak już mówiłem, z Oplem Corsą i ma swój w pełni elektryczny odpowiednik w gamie modelowej. Gama jednostek napędowych, które mogą znaleźć się pod maską nowej generacji dwieście osiem, jest całkiem bogata. Są tu zarówno benzyniaki, jak i silniki wysokoprężne. W tej pierwszej kategorii znajdziemy zatem PureTech siedemdziesiąt pięć, sto i sto trzydzieści koni. Do tego jeszcze jeden diesel Blue H D I sto koni, dostępny z manualną przekładnią, no i na koniec elektryk o mocy stu trzydziestu sześciu koni. O nim kiedy indziej. Zdecydowanie wygląd jest rewelacyjny. Nowa dwieście osiem występuje dodatkowo w szerokiej gamie atrakcyjnych kolorów lakierów. Ten na naszym egzemplarzu to czerwony eliksir. Ale zwróćcie uwagę na tę przykuwającą uwagę gamę. Coś wspaniałego. Nowy Peugeot dwieście osiem w sposób jasny rekompensuje wysoką cenę tego samochodu. Ponownie, bo wcześniej miało to miejsce też w pięćset osiem, ale tam cena była bardziej zaporowa. Mniejszy samochód, mniejsza cena, mniejszy wydatek bądź mniejsze raty leasingu. Wymiary? Peugeot dwieście osiem to konkurent Forda Fiesty, Opla Corsy czy na przykład Renault Clio. Mocni konkurenci. Pod względem długości nowe Peugeot jest krótsze jedynie od Opla. Pod względem rozstawu osi, który przekłada się na ilość miejsca na nogi z tyłu, lepszym wynikiem może pochwalić się tylko Clio, ale zapewniam Was, czuć to znakomicie. Poza tym jest tam o wiele mniej klaustrofobicznie, do tego zaraz przejdziemy.
Wewnątrz również minimalistycznie, w niektórych miejscach nawet do przesady, bo tutaj te przyciski lotnicze, które miały miejsce, w, które znalazły swoje miejsce w Peugeot trzy, trzy tysiące osiem czy pięć tysięcy osiem, no w pięćset osiem już to zostało delikatnie złagodzone, ale nadal były to tylko i wyłącznie przyciski funkcyjne, fizyczne. Teraz tutaj dolna partia jest fizyczna, górna jest dotykowa. To jest takie rozwiązanie takie sobie, wiecie, że dotykowe nie są fajne, nie mamy pamięci mięśniowej, nie wiemy, gdzie one są. Nie, no ale na szczęście pod tymi dotykowymi przyciskami nie ma jakichś bardzo interesujących, bardzo ważnych funkcji. Sama deska rozdzielcza została bardzo ładnie nakreślona. Uważam, że jest to jeden, nie no, uważam, że to jest najładniej nakreślony, najładniej zaprojektowany wewnątrz samochód tego segmentu. Nie ma ładniejszego. Świetne materiały wykończeniowe, to się znacznie poprawiło. I również te plastiki są dobrej jakości, są miękkie. Poniżej mamy taką wstawkę imitującą włókno węglowe. Wygląda to, moi kochani, naprawdę świetnie. Bardzo wygodne również fotele z fajnym trzymaniem bocznym. Na środku jest panoramiczny wyświetlacz systemu multimedialnego, który nie zmienił się w stosunku do poprzednich, poprzednich modeli Peugeot. Jest taki, ja nie nazwałbym, ja nie nazwałbym go intuicyjnym. To, co robi tutaj na mnie gigantyczne wrażenie i uważam, że właśnie dlatego uważam, że Audi swoim Virtual Cockpit powinno już się uczyć, bo ich wirtualny kokpit nie robi już po prostu wrażenia. Jeżeli Peugeot w najmniejszym samochodzie, w maluchu segmentu B robi trójwy-, trójram-, trójwymiarowe zegary. Te zegary się wyświetlają jakby na dwóch, na dwóch płytkach. Jest płytka głębiej, jest płytka bliżej kierowcy. Prezentują nakładające się na siebie informacje, przez co jest takie mega fajne wrażenie trójwymiarowości. Będzie bardzo ciężko to pokazać na kamerze, ale jeżeli ruszacie głową w lewo, w prawo, pewnie widać to na tych ujęciach P O V, to widać, że te, te dane się przesuwają, jest takie wrażenie głębi. Moim zdaniem wygląda to fantastycznie. To jest super sprawa. Oczywiście przede mną już klasyczna, malutka kierownica, która naprawdę świetnie pasuje we wnętrzu dwieście osiem. Rysunek wnętrza adresowany jest ewidentnie do młodych osób. Nie cofam jednak żadnego mojego słowa. To piękna deska rozdzielcza i Peugeot znowu pokazało, że naprawdę potrafi. Co jednak potrafi nieco dopiec? Pochwaliłem trójwymiarowe zegary, ale nie rozumiem, czy to wada konkretnego egzemplarza, czy jednak grafik zapił ze szczęścia i nie wykonał swojej roboty wystarczająco dobrze, bo animacja mega klatkuje. Młodzieżowo łapie lagi. Fotele są wygodne, ale wyraźnie nie ma tu za wiele miejsca i choć kokpit wygląda zupełnie jak w większym samochodzie i obiecuje przestronność, to gwałtownie zderzamy się z rzeczywistością, opierając lewe kolano na boczku drzwi.
Najgorzej zaczyna robić się po przejściu na tylną kanapę. Jeśli spojrzycie z zewnątrz na nowe dwieście osiem, to z łatwością zauważycie, że tylne drzwi są wręcz karykaturalnie małe. Tylna klamka jest tuż, tuż za przednią. Sam otwór drzwiowy również nie grzeszy wielkością, co odbija się na komforcie zajmowania miejsca na tylnej kanapie odsuniętej dość mocno do tyłu oraz też mocowaniu fotelika. Nie należy to do wygodnych zadań. Uchwyty Isofix są dość głęboko, a w połączeniu z małą manewrowością we wnętrzu może prowadzić to do naszej irytacji. Mnie doprowadziło. Jeżeli natomiast chcecie po prostu zająć miejsce, to zauważycie, jeżeli jesteście choćby podobnego do mnie wzrostu. Przypominam, że mam sto osiemdziesiąt dwa centymetry wysokości. Szybko zauważycie, że na głowę nie ma za dużo miejsca, a kolanami niemal dotykacie oparcia. Ogółem człowiek z tyłu wygląda trochę jak pod za ciasnym prysznicem, na przykład w hotelach Formuła jeden. To już jest mało premium. Na pocieszenie pasażerów do ich dyspozycji są dwa złącza U S B do ładowania telefonu, dzięki któremu zapomnimy o braku komfortu przez te kilkadziesiąt kilometrów.
Jeżeli chodzi o schowki, klasycznie schowek przed nogami pasażera, tutaj niewielkie wgłębienie, niewielka półka z gniazdkiem dwanaście woltów, tu ukryty, ukryta ładowarka indukcyjna, ukryta kolejna półka na telefon komórkowy, dwa gniazda, gniazdo U S B C oraz gniazdo zwykłe U S B. Tutaj dwa uchwyty na kubki oraz pod regulowanym w przód tył podłokietnikiem również niewielki schowek. Również boczne kieszenie pomieszczą e, niewielką butelkę, także pod tym względem duży plus. Nie można powiedzieć, że to wnętrze jest przestronne, bo średnio jest. Ja się tutaj czuję taki, e, czuję się tutaj odrobinę klaustrofobicznie, ale i tak przód to nie jest to, co z tyłu.
Widoczność całkiem niezła do przodu i na boki. Słupek A nie jest wielką przeszkodą, boczne lusterka mają wystarczającą wielkość, do tyłu już jest gorzej. Mała szyba w połączeniu z przegrubymi słupkami C i B nie jest dobrą wiadomością. Warto zainwestować w kamerę cofania lub chociaż w czujniki parkowania. Podnosimy klapę bagażnika. Tam ukazuje się kufer o pojemności trzystu jedenastu litrów. Dużo? Niedużo? Porównując do wspomnianych konkurentów, nie ma tragedii, ale nie ma też sukcesu. Odnoszę wrażenie, że Renault nieco przesadza z pojemnością rzędu trzystu dziewięćdziesięciu jeden litrów. Wydaje się, że to ostry szwindel. Poza Clio dwieście osiem ma większy bagażnik od Corsy i taki sam jak Fiesta. Sam próg jest dość wysoki, pod podłogą znajdziemy zestaw naprawczy. Fotele drugiego rzędu składacie w proporcjach sześćdziesiąt do czterdziestu i nie uzyskujecie płaskiej podłogi, ale to akurat nic niesamowitego w tym segmencie. Ruszamy.
Testowany egzemplarz ma pod maską silnik jeden dwa PureTech o mocy stu koni. Jest to silnik trzycylindrowy, cechujący się nawet fajną dynamiką, przy tym niewiele spalający paliwa, wykazując się niezłą ekonomią, ponieważ nawet jeżeli jeździcie dynamicznie i będziecie go dociskać, to wyniki nie powinny przekroczyć rzędu siedmiu i pół litra na sto kilometrów. My auta nie dociskaliśmy, staraliśmy się jeździć najbardziej ekonomicznie, ekonomicznie jak tylko się dało. A samochód pokonał trasę Łódź-Warszawa kilka razy, natomiast nasz wynik to sześć litrów na sto kilometrów. Ja jestem z tego dumny, bo, bo to fajny wynik, bo to Bo to pokazuje, że ten samochód, ten samochód ma sens. Zdaniem producenta samochód z tym silnikiem przyspiesza do setki w dziesięć sekund. Co prawda nie jest to wynik jakiś fantastyczny, ale zwrócić należy uwagę na sam fakt, że jest tutaj bardzo cicho podczas jazdy. Kabina jest dobrze wyciszona i szum wiatru nie zagłusza rozmowy pasażerów nawet podczas wyższych prędkości. Z silnikiem została sprzęgnięta sześciobiegowa manualna skrzynia, do której działania nie mam większych zastrzeżeń. Wiem, że brzmi to jak laurka, natomiast ja od zawsze byłem fanem skrzyni biegów w P S A, czy to automatu, czy to manuala. Podoba mi się gałka skrzyni biegów, podobają mi się skoki przełożeń. Jest to dobrze zestrojona przekładnia i ta współpraca pomiędzy skrzynią biegów a silnikiem układa się naprawdę dobrze. To, na co chciałbym tutaj zwrócić jeszcze dużą uwagę, to praca zawieszenia, które jest bardzo ciecha-, ciekawie nacechowane, bo nie jest to zawieszenie, znaczy jest to zawieszenie komfortowe, ale jego praca nie przejawia się tylko i wyłącznie tym, że auto wybiera świetnie wszystkie nierówności i że buja się na zakrętach z-, właśnie z takim zachowaniem, z takim, z taką charakterystyk-, charakterystyką kojarzą się najczęściej francuskie samochody. Tutaj nie, tutaj z-, zostało to, ten układ tłumienia został dobrze wyważony. On z jednej strony jest komfortowy, świetnie filtruje nierówności, mm, pojawiające się na asfalcie, ale z drugiej strony sprawia, że ten samochód świetnie trzyma się drogi i można sobie pozwolić na wiele takich niespodziewanych, nagłych ruchów, bo, yy, Peugeot dwieście osiem po prostu no, sprawia dużą frajdę podczas jazdy, em, nawet po łukach. Jeżeli szybciej pokonujecie łuki, to zaczyna być bardzo, bardzo ciekawie. Układ kierowniczy nacechowany bardzo komfortowo, em, i jest jakoś bardzo bezpośredni, co jest w tym wypadku dużym plusem, bo podczas jazdy autostradą nie trzeba przez cały czas korygować toru jazdy, także to jest na plus. Uważam, że zwykła dwieście osiem, jeżeli tylko nie jest sportową odmianą, nie musi mieć jakiegoś bardzo twardego układu kierowniczego, e, działającego pod dużym, e, oporem.
Cenowo? No, nie jest to najbardziej przystępny mieszczuk w ofercie. Peugeot dwieście osiem startuje cenowo od prawie pięćdziesięciu czterech tysięcy złotych, a Clio to wydatek jedynie czterdziestu sześciu tysięcy dziewięćset złotych. Forda Fiestę uchwycicie jeszcze taniej, bo za czterdzieści sześć tysięcy złotych, a obiecuję, że da Wam znacznie więcej frajdy z jazdy nawet w podstawowej wersji. Po prostu lepiej się prowadzi i tą jakością bije konkurentów na głowę.
Wersja Allure to już kwota od siedemdziesięciu trzech tysięcy dziewięciuset złotych, G T Line ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych. Peugeot. Nie jest najlepiej u Was z cenami. Nie wiem, czy po raz kolejny atrakcyjna stylistyka, bajeranckie wnętrze i fajne zawieszenie jest w stanie przekonać Polaków do wysupłania takiej kasy na Francuza. Liczę, że się to zmieni, ale chyba potrzeba jeszcze czasu. Na razie zmieńcie trochę ceny. A Wy? Co powiecie o nowym Peugeot dwieście osiem? Dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie kanał i oglądajcie inne nasze materiały. Do zobaczenia jutro.